Cześć. Już ubrany, proszę Państwa, to jest tofik, fafik, czy jakoś tak. Ideolo.
Ćwiczymy to w razie, gdyby ktoś nas porwał. Nie, nie, nie.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Nie no, ogólnie zobaczcie na wentyla. Widzicie go? On tak stoi od jakich, jakichś dziesięciu minut. Tutaj mamy najpierw takiego dziudziu dziudziu konika najpiękniejszego. Hop, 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 hop. Tak. Ojejku, proszę. Jakie masz piękne ciasteczko. O jacie. <laughs> Pożerasz potwora ciasteczkowego. Proszę, sam lukier ci został. Niam, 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 niam. No duży koń, ja powiem. Siku mi się zachciało.
To idź.
No, no byłam przed chwilą. Budź się trochę! Patrz, co robisz. No.
No wyjdź. No wyjdź stąd.
Gdybyśmy miały uciekać przed jakimiś seryjnymi zabójcami. Będziesz sikać. Tak? Będziesz sikać. Wiedziałam, widzisz, jak ja cię znam? Łosiu, ty. <laughs> Wiedziałam. Musisz iść do przodu trochę też. Ku, ty jesz marchewkę? Zobacz, bo to jest bardzo dobra marcheweczka. Spróbuj. Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Musimy się wspólnie...
Nie mogę się wyjąć spod kołdry, jak mnie nagrywa w staniku.
Pip.
A, a, no, no. Zawsze tyle przeklinam tych vlogach.
Idzie i tańczy. I'm in the crazy! <laughs> Co ty robisz?
Jeszcze mogę już
Bydle. <laughs>
Co to było?
A to mogę być pod kołdrą?
Możesz.
E, dlatego zapnę tu, to on będzie bardzo mocno reagował i będzie chodził z głową tu.
Ta?
Tak.
Chodź, idziemy na spacer, a nie żreć. To biedny koń.
Widzi? Ja.
Biedny koń.
O nie uśmiechaj się, nie śmiej się do kamery.
Biedny.
Czemu ci się śmiejesz?
<laughs> On, się, on, on chyba ciebie ten wyśmiał, wiesz? W tym momencie.
No. Trochę bez podkładki?
Ty. Hej. I minerały.
Które są udostępniane.
No. E. O. Nieładnie. Nieładne to było. To było nieładne, króweczko. Wstydź się. Ojej, nic się nie stało. A. Bardzo dobrze. Ale ty jesteś dzisiaj... Ojojku, jojku. Nie. No. Dlaczego jesteś tak blisko mnie?
No właśnie, odsunął się.
<laughs> Koziki sobie pobrali. O!
O, Barbara!
Ojej, siwa! O, bo... <laughs> No, proszę pani, może się pani rozwiązywać. <laughs> A wstań. Zaprezentuj, jak wstajesz tylko.
Jak kupa.
Ja myślę, że każdy z nas wygląda jak kupa.
Ale ja najbardziej. Mhm. Mhm.
O, spójrz na mnie. <laughs> E, za...
No.
za... No, musisz ugryźć. I daj jej iść. Trochę za blisko. Dalej. Krowa, jesteś obrzydliwy. Fuj, wstydź się. <laughs> Jaki osioł. <laughs> No nie mogę z niego.
Ty.
A co ty sobie myślisz? <laughs> Nie kładź się, Jula. Ramionka, ramionka i daj jej, daj jej iść. Trochę za blisko.
Wytnę. Wiem.
Poker, nie wolno. To nie jest do jedzenia. Spokojnie. Tempo, ale nie gonisz. Wyprostuj ją.
Mikut.
O. A, już takie nieurocze. Ej! No i pięknie. Moja nowa kurtka! I cyk, tarzanko. O, jak fo... O. <laughs> Ej, prrrt. Już widziałeś stojak. Chyba, tak?
Do nosa mi wsadziła Bagnido! No weź do pochyl się!
Odgryź tą marchewkę. Odgryź. Nie, nie skacz, nie skacz, nie skacz. Głupek! Halo, halo! Nie świruj ty! Ale on jest głupi. Juleczka jest. No co jest z tobą nie tak? Przed chwilą dochodziłeś.
Ale się rzuciłam.
No, no, one sobie kochanie.
Czekaj, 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 czekaj.
O, M M A.
O, czapka mi spada.
Jula, walcz, walcz!
On się chyba poczuł ten, jak, Dia jak Dianka. Z tym galopem. Ale on jest głupi.
Jezu, jaki debil. Patrz, leci. Patrz, leci z powrotem.
Poczekaj, bo ja mam gdzieś się tatujesz. Paweł przyszedł, by nas z tej stajni.
Wstawaj, Jula!
Dawaj! I za mną, i dęba! Teraz dęba, dęba!
Już im, już im chyba cieplej.
Fame M M A! Siedlar Power Mizerka. Remis! Druga runda! Cieplej?
Cieplej!
No.
Dobra, już.